bemar jest metodą biofizykalną, która aktywuje endogenne siły samoleczenia. Specyficzna forma impulsu zostaje przekazana do organizmu, oddziałując pozytywnie na wszystkie jego funkcje. W ten sposób bemar pomaga w zachowaniu zdrowia oraz wspomaga leczenie. Szeroki zakres działania systemu powstaje przede wszystkim poprzez wpływ sygnału bemar na tak zwane mikrokrążenie krwi w ustroju. Mikrokrążenie krwi jest niezwykle ważne w funkcjonowaniu całego organizmu. Nie bez powodu nazywane jest ono główną drogą zdrowia.
Die Mikrokrążenie w ludzkim organizmie jest obszarem, gdzie komórki zostają zaopatrzane i oczyszczane poprzez najmniejsze naczynia, tak zwane naczynia włosowate.
Die Zellen versorgt werden und entsorgt werden, und zwar über diese kleinsten Gefäße, die sogenannten Haargefäße.
Jeśli moglibyśmy rozciągnąć ten obszar mikrokrążenia jednego człowieka, otrzymalibyśmy powierzchnię o wielkości mniej więcej dwóch boisk piłkarskich, czyli bardzo ogromną.
Wenn man dieses Gebiet der Mikrozirkulation ausbreiten würde von einem Menschen, äh, wäre dieses Gebiet in etwa so groß wie zwei Fußballfelder, also enorm groß.
Organizm ludzki posiada siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu bilionów komórek, które muszą zostać odżywione, zaopatrzone w składniki odżywcze i oczyszczone z toksyn.
Wir haben ja auch siebzig bis neunzig Millionen Zellen, versorgt werden. Wenn hier Ver- Veränderungen stattfinden, Störungen der Mikrozirkulation, dann führt das über lang oder kurz auch zu krankhaften Zuständen, weil der Körper dann gewisse Dinge nicht mehr kompensieren kann, gewisse Regulationsvorgänge nicht mehr ablaufen.
Wszelkie zmiany lub zaburzenia mikrokrążenia prowadzą do stanów chorobowych, ponieważ organizm nie jest wtedy w stanie wyrównywać pewnych rzeczy, pewne procesy regulacyjne nie mogą się wtedy w ogóle odbyć.
Jednym z najbardziej renomowanych ekspertów w zakresie mikrokrążenia jest doktor Rainer Klopp. Jako dyrektor Instytutu Mikrokrążenia oraz były ordynator kliniki Charité w Berlinie prowadzi on od wielu lat badania w zakresie najmniejszych naczyń krwionośnych. Jego badania kliniczne potwierdzają skuteczność systemu bemar oraz prezentują bardzo ciekawą i pouczającą wiedzę dotyczącą najmniejszego świata mikrokrążenia. Krew dociera do wszystkich organów poprzez liczne, coraz bardziej zwężające się naczynia krwionośne, które rozgałęziają się coraz bardziej, tworząc sieć tak zwanych kapilarów krwionośnych. Kapilary krwionośne łączą się z powrotem ze sobą, tworząc coraz grubsze naczynia. W obszarze naczyń włosowatych odbywa się wymiana wszystkich składników między krwią a komórkami organizmu. W początkowym odcinku włośniczek o długości około jednego milimetra cząsteczki wody i rozpuszczalne w wodzie składniki odżywcze osocza krwi łatwo wsączają się do tkanek. W końcowym odcinku kapilarów woda z tkanek wnika z powrotem do kapilarów, zabierając ze sobą zbędne produkty przemiany materii, aby je wydalić. Tlen niezbędny do procesów spalania w komórkach dyfuzuje i opuszcza czerwone krwinki, aby następnie przeniknąć do tkanek. Jednocześnie do czerwonych krwinek dostaje się dwutlenek węgla, który następnie zostaje wydychany przez płuca.
Wydajność organów i całego organizmu, a tym samym nasz stan zdrowia, zależy w dużym stopniu od dopasowania się ukrwienia organów do wymagań przemiany materii tkanek, czyli od regulacji ukrwienia. Następuje to przede wszystkim poprzez różnorodne rytmiczne zmiany średnicy tych bardzo małych naczyń krwionośnych, które bezpośrednio dołączone są do sieci kapilarnych. Podobnie jak poprzez bramy śluzowe w kanałach nawadniających. Ukrwienie organów dopasowuje się do różnorodnego zapotrzebowania przemiany materii tkanek organów w zależności od tego, czy organizm znajduje się w stanie spoczynku, czy w stanie wysiłku fizycznego. Jeśli regulacja ta jest ograniczona lub całkowicie zaburzona, oznacza to redukcję lub chorobowe zmiany funkcji organów. Pomocnym może okazać się wtedy system bemar, dzięki któremu odbywają się określone, biorytmicznie zdefiniowane stymulacje regulacji ukrwienia.
Man kann wohl ohne Übertreibung sagen, das BEMER-System stellt eine bahnbrechende Innovation in der modernen Präventivmedizin dar.
Z całą pewnością można stwierdzić, system bemar przedstawia przełomową innowację w nowoczesnej medycynie prewencyjnej. Jest najbardziej skuteczną i zarazem najlepiej przebadaną fizykalną metodą leczenia, którą obecnie dysponujemy.
Es ist die wirksamste und zugleich auch die untersuchteste physikalische Behandlungsmethode, die uns derzeit zur Verfügung steht.
Te technicznie pracochłonnie opracowane zdjęcia naczyń włosowatych wyraźnie przedstawiają działanie bemar. Już po dwóch minutach zastosowania terapii bemar przepływ krwi poprawił się zauważalnie. Efekt ten odbywa się w całym organizmie. Tym samym zrozumiałym staje się, dlaczego bemar pomaga w leczeniu najróżniejszych chorób.